Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Ulica Pokątna stała się faktem, już nie będziemy się domyślać, są zdjęcia, możemy oglądać, a pierwszego września premiera. Do kanonu tych największych zestawów LEGO wkrótce dołączy ulica Pokątna, nieco ponad pięć i pół tysiąca elementów, cena czterysta euro bez centa, czyli u nas tysiąc siedemset lub tysiąc osiemset złotych, mam nadzieję, że tysiąc siedemset. I co najważniejsze, możecie u mnie spodziewać się recenzji, no bo w przyszłym tygodniu powinienem się wybrać do LEGO Store'a i po prostu ją sobie kupić. Ale dość o tym, co będę robił, bo przecież teraz mamy ten moment, gdzie trzeba ten zestaw oczywiście omówić. I przyznam szczerze, że ja jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony. To będzie taki hmm, ekstremalnie duży modular na licencji. Mamy tam cztery moduły, które będziemy sobie łączyć, a długość ta łączna to jest sto dwa centymetry, ponad metr długości. Wow. No ale dobra, nie patrzcie może na mnie, popatrzcie lepiej na ten zestaw, bo naprawdę jest co oglądać. No i co my tutaj mamy? Po pierwsze, jeśli chodzi o sam wygląd, to rzeczywiście jest się autentycznie czym jarać. Mamy tutaj kilka budynków, oczywiście bardzo dobrze znanych z serii filmów o Harrym Potterze. Jedyna rzecz, która tutaj mnie trochę dziwi, zaskakuje i szczerze mówiąc nie wiem dlaczego tak postąpiono, no to sklep Weasleyów. I szczerze mówiąc, mamy nieścisłość taką, że jakby wydarzenia, które są przedstawione w tym zestawie, bazują na tym, co mieliśmy na samym początku Komnaty Tajemnic. Tam widać figurki Lockharta, widać też to, że Harry, Hermiona i Ron są mali, a tutaj nagle nic z tego nizowego Fred i George mają już swój sklep, więc nie do końca to rozumiem, ale czy wszyscy to wyłapią? Może niekoniecznie, ale szczerze mówiąc też ten sklep prezentuje się bardzo fajnie, więc absolutnie nie ma się do czego przyczepić. Sam zestaw też jest podobny do tej małej pokątnej, którą mieliśmy do kupienia dwa lata temu. Ona była takim gratisem do większych zakupów w LEGO Shopie, natomiast tam na samym początku mieliśmy Bank Gringotta, więc tutaj absolutnie to jest zestaw, który jest w jakiś sposób podobny, ale to nie jest po prostu przeskalowany na tak ogromny zestaw, tamten miniaturowy. Tutaj jest kompletnie inaczej. Co do budynków, które tam znajdziemy, no to szczerze mówiąc są chyba te najważniejsze właśnie poza Gringottem, bo możemy tam znaleźć oczywiście sklep Ollivandera, mamy też księgarnię Esy i Floresy, gdzie duża część akcji na początku Komnaty Tajemnic siedziała, gdzie oczywiście wszystkie kobiety wzdychały do Lockharta, gdzie też oczywiście Lucius Malfoy podrzucił Ginny do kociołka e, pamiętnik Toma Riddla. No i następnie mamy też e, na samym końcu ten wielki sklep z gadżetami śmiesznymi Weasleyów. Mamy też e, ten sklep z artykułami papierniczymi, który tam się pojawia. Jest też sklep, w którym można kupić absolutnie najwyższej jakości akcesoria do Quidditcha. Jest też prorok codzienny oraz lodziarnia u Florent Fortescue. No i jeśli chodzi o ten wsad cały, który tam się znajduje, rzeczywiście jest spoko, bo ta stara pokątna, którą mogliśmy kupić w roku dwa tysiące jedenastym, zawierała raptem trzy konstrukcje. I tam mieliśmy Ollivandera, mieliśmy ten sklep u Borgina i Burkesa, no i mieliśmy też Gringotta. Tutaj jest zdecydowanie więcej, co prawda nie ma fragmentu ulicy Śmiertelnego Nokturnu, ale za to mamy tam wejście, więc tutaj też taki smaczek został zostawiony. Natomiast też jeśli chodzi o to, jak sama Pokątna prezentuje się z drugiej strony, szczerze mówiąc, mnie się to podoba. Mamy tam naprawdę cało, całkiem sporo wyposażenia, tam dzieje się naprawdę dużo, wszystko jest takie rzeczywiście bogato wyposażone, bo tak jak często ludzie narzekają, że w modularach tych serii Creator Expert troszeczkę w środku jest skąpo, tutaj wydaje mi się, że jest zdecydowanie lepiej. Może nie do końca już te konstrukcje są w stanie mnie przekonać od drugiej strony, bo gdzieś tam widać te elementy, jak to zostało zabudowane i rzeczywiście te ściany trochę świecą golizną, no to tutaj, jeśli chodzi o wyposażenie i zabudowanie tych wnętrz, jest naprawdę w porządku. Oczywiście warto też zwrócić uwagę, że w Pokątnej dostajemy naprawdę pokaźną ilość minifigurek, bo mamy ich aż czternaście. Jeśli chodzi o to, kogo tam znajdziemy, no to oczywiście mamy bardzo popularnych bohaterów i też znowu to są te scenki nawiązujące do Komnaty Tajemnic, jak Harry wraz z Weasleyami. Dostali się za pomocą proszku Fiu na Pokątną. Harry na początku trafił oczywiście na ulicę Śmiertel- Śmiertelnego Nokturnu, bo zamiast na Pokątną powiedział na Przekątną, tam się przeniósł. No i trochę lipa, ale e, poza całą rodzinką Weasleyów, znaczy całą, no oczywiście tą mm, najbardziej nam znaną, która występowała w tych wszystkich częściach, mamy oczywiście dwóch bliźniaków, mamy Molly, mamy Ginny, e, mamy Hermionę, mamy Harry'ego, e, mamy Rona, mamy też Hagrida, e, no i oczywiście mamy Draco Malfoya wraz z jego ojcem, mamy Gilderoya, Gilderoya Lockharta i w końcu to będzie szansa na to, żeby zdobyć nową wersję jego minifigurki, mamy też pana Ollivandera, mamy pana Fortescue, który sprzedaje lody i mamy też gościa, który pracuje w Proroku Codziennym i jest tam fotografem, więc te czternaście minifigurek prezentuje się naprawdę bardzo imponująco i szczerze mówiąc, nie wiem, czy ja bym tutaj coś dodał, bo jeśli chodzi o Gringotta, który mógł się tutaj znaleźć, owszem, byłoby świetnie, natomiast wtedy ten zestaw, myślę, że przebiłby taką barierę psychologiczną, jeśli chodzi o cenę, bo tutaj LEGO najpewniej chciało zrobić, żeby po tym Hogwarcie w skali nano, który kosztował dokładnie tyle samo, tam co prawda było nieco więcej elementów, natomiast tam też było dużo bardzo drobnych klocków. Tutaj wydaje mi się, że gdyby zważyć te klocki, to zakładam, że mogłyby ważyć więcej aniżeli Hogwart. Dodatkowo tutaj mamy normalne, duże minifigurki. W Hogwarcie mieliśmy tylko cztery minifigurki w postaci założycieli Hogwartu. Wszystkie pozostałe były oczywiście figurkami w skali nano, czyli to takie były pycinki, które oczywiście no, mnie się nie podobają, dlatego do tej pory tego Hogwartu nie mam, ale Pokątna musi znaleźć się w mojej kolekcji. I tak jak mówiłem wcześniej, można by było dorzucić ten Bank Gringotta, ale wtedy pewnie ta cena u nas by przeskoczyła dwa tysiące złotych i być może, okej, są droższe zestawy, bo mamy choćby Sokoła Millennium w U C S-a, ale tutaj wydaje mi się, że to trochę by chyba przeskoczyło te oczekiwania mimo wszystko fanów serii o przygodach Małego Czarodzieja i byłby to zestaw droższy od Hogwartu i wtedy być może zaczęłyby się jakieś narzekania, a tak to myślę, że dostajemy ogromny zestaw wypchany po brzegi klockami, naprawdę z fajnymi minifigurkami i to jest w jakiś sposób akceptowalne, bo ta cena tutaj się w mojej opinii broni. Naprawdę nie ma się do czego przyczepić, wizualnie z zewnątrz prezentuje się świetnie, od środka prezentuje się całkiem dobrze, minifigurki mnie są w stanie zadowolić, więc cóż, nie ma się nad czym zastanawiać, trzeba po prostu ten zestaw kupić i Wam go pokazać. Najprawdopodobniej mógłbym to zrobić w ten sposób, że pokażę Wam unboxing i później zrobimy recenzję, no bo też mimo wszystko będę potrzebował paru długich dni na to, żeby ten zestaw zbudować. No mimo wszystko ponad pięć i pół tysiąca elementów, no to tak trzeba zakładać, że to będzie się budować... Hmm. Modulary buduję w jakieś pięć godzin, no czyli powiedzmy dziesięć jedenaście godzin to jest pewnie taki czas, jaki byłby mi potrzebny na to, żeby to zmontować. E, oczywiście trzeba jeszcze nagrać, skleić film, zrobić upload i tak dalej, więc tutaj rzeczywiście trochę tego czasu potrzeba, więc najpewniej zrobię to tak, że to podzielę na dwa filmy. No i tyle, możecie czekać, możemy się do momentu e, moich zakupów po prostu jarać tym, co dzisiaj mogliście zobaczyć, bo naprawdę to jest świetny zestaw i już no seria powoli dobiega końca, bo w przyszłym roku najpewniej dostaniemy już ostatnie zestawy, a może jeszcze będzie jedna fala i może będziemy mogli zobaczyć jeszcze zestawy, wiecie, z tych brakujących elementów z różnych e, części Harry'ego Pottera, które mogły się pojawić wcześniej, a mimo wszystko się nie pojawiły. Może pojawi się jakaś komnata tajemnic, bo czemu nie, to jest na pewno świetny motyw do tego, żeby zestaw wypuścić. No ale jak na razie jesteśmy z pokątną, więc trzeba czekać i przeżywać, bo na pewno ja będę no, ten zestaw przeżywał bardzo mocno. Mam nadzieję, że Wy ze mną również. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!